Termostat finansowy, jak już być może kojarzysz z poprzedniego modułu, to taka metafora, która opisuje zdolność do utrzymywania równowagi między dochodami a wydatkami. I podobnie jak termostat na grzejniku, reguluje po prostu temperaturę w pomieszczeniu. Tak termostat finansowy, ten wewnątrz nas, w naszym umyśle, kontroluje nasze finanse, abyśmy utrzymywali stały poziom pieniędzy na naszym koncie. No i jeśli ten termostat finansowy jest ustawiony na zbyt niską, powiedzmy, temperaturę, no to taki oglądamy stan konta na co dzień i takie też mamy doświadczenia. Bob Proctor mówił, że pieniądze nie pochodzą od ludzi. I to jest naprawdę ciekawa koncepcja. Pieniądze przychodzą od ludzi, poprzez ludzi, ale pochodzą z Twojego umysłu podświadomego, a dokładnie ich ilość, sposób, w jaki możesz je pozyskiwać, sposób, w jaki je wydajesz, czy je pomnażasz, czy je tracisz. Każdy z nas ma taki wewnętrzny mechanizm kontrolujący, a kiedy od niego odchodzimy, gdzieś tam zaczynamy się odchylać, to ten mechanizm kontrolujący sprawia, że <laughs> wracamy na właściwy kurs, choćbyśmy z poziomu pragnienia, chcenia, takiej woli, że chcę mieć więcej, chcę mieć inaczej, chcieli właśnie być gdzie indziej, być w innym miejscu, doświadczać czegoś zupełnie innego. I to jest ten moment, w którym 90% ludzi tak naprawdę polega, czyli każdy chce mieć lepiej. I tak jest, taka jest też natura ludzka. Każdy chce zarabiać więcej. Nie znam osoby, która nie chciałaby zarabiać więcej. Natomiast przez to, że w 95% my działamy na bazie wzorców w naszej podświadomości, na bazie tych właśnie programów kontrolujących, sterujących, tak naprawdę nie działamy w większości świadomie, po prostu działamy na autopilocie. Z tego wychodzi, jak już dobrze kojarzysz, że raptem 5% naszych decyzji wynika ze świadomego takiego myślenia. Wszystko to, co się dzieje, dzieje się w tle. Te wszystkie nasze myśli, one oczywiście też wpływają na uczucia, uczucia i myśli, to wszystko wpływa na nasze nastroje, na nasze reakcje, na nasze zachowania. I jak dobrze wiesz, to wszystko wpływa tak naprawdę też na nasze efekty w życiu codziennym, w rzeczywistości. I jak działa ten taki wewnętrzny regulator?
Twoja i moja podświadomość jest zaprogramowana w taki sposób, aby zawsze odnaleźć, znaleźć to, co możesz stracić i dać ci to ponownie, dopóki nie ustanowimy nowych standardów, nowych wzorców mentalnych. I załóżmy, że dochód danej osoby właśnie wynosi około 50 tysięcy na przykład miesięcznie. Coś się dzieje takiego, że obniża się ten dochód o kilkanaście tysięcy albo powiedzmy do poziomu 20 tysięcy. Czy choroba, czy wakacje, czy wyjazd, no po prostu coś się dzieje. Ten mechanizm kontrolujący w postaci tego wewnętrznego regulatora wysokości zarobków, ten termostat finansowy, ten ustawiony standard, sprowadzi tę osobę z powrotem do tego znanego poziomu, do jej standardu 50 tysięcy w możliwie najszybszym, najkrótszym czasie. Być może to będzie już w kolejnym miesiącu i prawdopodobnie w ogóle ta osoba wyrówna ten brak, czyli jeśli zarabiała powiedzmy średnio 50 tysięcy, a będzie taki miesiąc, kiedy zarobi właśnie 20, to prawdopodobnie w przeciągu najbliższego czasu zarobi 80, 70, 90 i potem powróci do tego swojego standardu, ale właśnie tak to będzie wyglądało. Tak to po prostu działa. I dlatego rekomenduję Ci, żeby stale też śledzić swoje wpływy, żeby mieć ich świadomość, dlatego że kiedy na nie popatrzysz, kiedy podzielisz je przez ostatnie 12 miesięcy, sumujesz, podzielisz przez ostatnie 12 miesięcy, to dokładnie otrzymasz swój standard finansowy, swój poziom swojego termostatu finansowego. I to jest ta Twoja świadomość Twojej zdolności do posiadania, obracania i pomnażania pieniędzmi. Jak to w ogóle działa? Pewnie słyszałaś o osobach, które wygrywają na przykład, nie wiem, w lotka, mają olbrzymie kwoty pieniędzy, a wcześniej te osoby w ogóle nie miały pieniędzy. Co się dzieje? Bardzo często te osoby, no oczywiście w różnych okolicznościach, ale te pieniądze tracą, gdzieś szybko wydają, nie takie decyzje finansowe podejmują, wracają po prostu na swój odpowiedni poziom, wracają do swojego odpowiedniego wewnętrznie zapisanego tego standardu, który mają zapisany wewnątrz swojego umysłu. Więc pozwól, że zadam Ci teraz pytanie. Jeśli zdecydowałabyś się podnieść swoje wynagrodzenie dwu-, trzykrotnie w ciągu kolejnych 30, 60, 90 dni, jakie myśli do Ciebie przychodzą? Jak myślisz, co musi się wydarzyć? Cud? Więcej pracy?
I otóż coś, czego dowiedziałam się studiując temat osiągania swojej wolności finansowej, to to, że nie musisz pracować 2-3 razy więcej, ale w zamian za to potrzebujesz skupić się mocno na swoich przekonaniach, na swojej energii i dwu-, trzykrotnie podnieść swój termostat finansowy, wyznaczyć swoje nowe standardy finansowe, w ogóle swoje nowe standardy życia, bo oczywiście to, że kwotę będziesz miała 2-3 razy większą na koncie, to oczywiście będzie też wiązało się z tym, że zupełnie czegoś innego będziesz doświadczać, będziesz w inny sposób tymi pieniędzmi obracać, będziesz być może gdzie indziej mieszkać, czego innego doświadczać, może podróżować w inne miejsca albo też w inny sposób. Potrzebujesz po prostu wyznaczyć nowe standardy, nastawić ponownie na inny poziom swój termostat, wyregulować go po prostu inaczej, na inną temperaturę. I kiedy zaczynasz pracować nad poziomem swojego termostatu finansowego i podnosić go, to oczywiście możesz mieć wrażenie w pewnym momencie, jak już tak naprawdę ten poziom zostanie podniesiony, <laughs> że pieniądze same cię znajdują, także klienci do ciebie sami przychodzą, pomysły na dobre oferty przychodzą. I to jest coś, co też wielokrotnie słyszę u osób, z którymi pracuję, że ja zmieniam się od wewnątrz, a pieniądze same przychodzą, okazje same przychodzą, pomysły na zarabianie pojawiają się nowe. Dokładnie tak to się dzieje. I aby to się wydarzyło, potrzebujesz zobaczyć, jaką masz świadomość na temat pieniędzy, jakie obecnie przekonania, jakie założenia, oczekiwania, nawyki, jeśli chodzi o pieniądze. Potrzebujesz zbudować świadomość bogactwa.